No i balon w górze. O, uciekamy, uciekamy. Minus drewniany most. Znak 2,5 tony, no my tak. Taka miejscówka fajna. Przyczepa ustawiona tak lekko ze skosa. Maciuś w jakimś błotku. Jak to wygląda wszystko? Pachnie wyśmienicie. No dzień dobry, dzień dobry, cześć, witajcie w dzisiejszym spontanicznym, jakby nie patrzeć, odcinku. Spontanicznym, ponieważ nasze plany trochę uległy zmianie. Mieliśmy jechać na 2-3 dni z przyczepą, ale niestety z przyczyn zdrowotnych musieliśmy zostać tutaj na miejscu i gdzieś być pod kontrolą, więc no to dzisiaj taka wycieczka wokół komina bez przyczepy, a jutro bierzemy znajomych, przyczepę i spróbujemy zarazić ich karawaningiem. W tym odcinku jeszcze chcę Wam powiedzieć o pewnych zmianach, które będą czekać tutaj nas. Powiem Wam o tym wszystkim później. Zapraszam do oglądania. Wyszliśmy z mieszkania, jest cieplutko, fajnie, także lecimy na wycieczkę do Złotego Potoku. Zobaczycie, fajne miejsce, no ale najpierw jedziemy sobie coś zjeść na jakiś obiadek, nową knajpę żeśmy odkryli. Jedziemy, zobaczymy. I jest bilecik. Zaparkowany, bilecik wsadzony. No i idziemy do restauracji, restauracja Kawalątek dalej, także zobaczymy. Nie było nas tutaj jeszcze nigdy. Sprawdzimy, co tu mają dobrego do jedzenia. Dzisiaj padł wybór na bar Palce Lizać. W życiu tutaj nie byliśmy, ale trzeba próbować czegoś nowego. Także wchodzimy, zobaczymy, co nas czeka. Powiem Wam, że zamawianie tych obiadów działa błyskawicznie. Jest co prawda duża kolejka do zamówienia, ale po zamówieniu dostaje się praktycznie od razu jedzonko. A już Wam pokazuję, co zamówiliśmy. Pieczeń z kluseczkami, surówką. Dla Maciusia filecik z kluseczkami. A za mną dzisiaj chodziła golonka i patrzcie, udało się trafić golonkę, opiekane ziemniaczki. No porcje, powiem Wam, są dość duże. No a jeszcze 3 kompoty i za to wszystko zapłaciliśmy 85 zł. Czy dużo, czy mało? Sami ocencie. Zobaczymy, jak smakuje. Wyszliśmy na jedzenie dość mocno i solidnie. Jak widzieliście, jedliśmy w barze Parce Lizać. Fajny taki domowa kuchnia, domowe obiady, ale naprawdę bardzo fajnie to wszystko jest ogarnięte. Smakowało wybornie, także serdecznie polecam. No i cóż, my lecimy dalej. Zobaczymy, co nas za przygody jeszcze czekają. No to niecałe pół godziny i będziemy. Pół godzinki drogi, jesteśmy na miejscu. Auto zostawione, proszę bardzo, mamy rezerwat przyrody. Idziemy i zobaczcie, tutaj wchodzimy sobie na takie źródełka tak zwane. Źródełka są pod ziemią, fajna woda pitna, można się śmiało tutaj napić. Mamy fajne tereny, różne fajne ścieżki do chodzenia, także nagram jakieś tam przebitki. Pobuszowaliśmy trochę po źródełkach. Teraz czas iść na krótki spacerek. Idziemy pod górkę, zobaczymy jakimiś ścieżkami, gdzie dojdziemy, a później jeszcze sobie wrócimy i nabierzemy wody takiej źródlanej prosto do plastikowych butelek, bo grunt to zdrowie. Dobra, żartuję, tak <laughs> naprawdę nie ma tutaj się czym przejmować za bardzo. Takie butelki mamy i do takich sobie wody nabierzemy. I co? I kto nam co zrobi? No, także lecimy sobie na spacerek, a potem jeszcze jakiś deserek, lody. Tak czy siak.
Korzystamy, a co? Zatem proszę, mamy źródełko. No i mamy tutaj głównie napełniającego wodę. Także parę tych butelek przygotowanych sobie napełnimy. Spokojnie, powoli. Mamy czas. Proszę bardzo. Jedno źródełko, drugie, woda wypływa prosto z podziemia, można powiedzieć. Zobaczcie, jak to jest czadersko. No, to jest nabieranie razem z zabawą. Statki, ale macie liści, to może nie będziemy nabierać, wiesz? No, nową wodę sobie nabierzemy. No dobra, także mamy parę butelek do nabrania, akurat będzie na drogę. Proszę bardzo, asortyment już w aucie. I patrzcie, jaka zimniutka, aż normalnie cała butelka taka zaparowana. Chciałoby się powiedzieć, że aż zaszroniona, no ale no. W drodze powrotnej z Złotego Potoku mamy po drodze Olsztyn i takie atrakcje, proszę bardzo. No i balon w górze. O, uciekamy, uciekamy. <laughs> I balon leci, zobaczcie, wszyscy uciekają. Ale był popłoch, co? Zobaczcie, znowu sobie, że tak powiem, pompujemy, dmuchamy. Także słuchajcie, no taka sytuacja, żeśmy sobie trafili na jakiś tutaj jurajski piknik, czasem tutaj takie atrakcje się dzieją, tylko że sama końcówka, tam gdzieś było jakieś kino czy scena. Scena nie, sorry, scena tam na górze była, nie wiem czy widać, a tam było jakieś kino. Tak jak mówiłem, poglądamy chwilę, lecimy dalej na lody. No i jeszcze jadę przygotować przyczepę, bo jutro wyjeżdżamy sobie gdzieś na taki też krótki piknik. I dzień dobry w nowym dniu. Jak widać, przyczepa za mną, także szykujemy się do dzisiejszej takiej małej, krótkiej, szybkiej wycieczki. Szlauf od wody tutaj wyciągnięty, podłączony. Biorę tutaj drugą końcóweczkę, no i jak wiecie, idę podłączyć, żeby tego wielbłąda tutaj zatankować, ponieważ no co, no bez wody jechać to średnio. Nie? Od wczoraj podłączona przyczepa już pod prąd, lodóweczka się chłodzi, wszystko działa. No tak zaparkowałem, że w krzaczkach troszeczkę, ale damy radę. Jak pamiętacie, podłączenie, ja sobie zawsze tutaj zahaczam, później podłączę, żeby w razie czego gdzieś nie lało, tylko że jedną ręką to wiecie, trochę ciężko, nie? Podłączone. Ja sobie, tak jak wspomniałem, zahaczam tutaj zawsze, że w razie czego jakby coś tam kapało, to będzie kapać na ziemię, nie do środka. Dobra, idę odkręcić wodę, no i tankujemy. No i kontrola, woda się leje, włączymy sobie tutaj nasze urządzenie miernicze, że tak powiem. O, patrz, była głęboka rezerwa, ale dolewamy sobie wodę. Mam nadzieję, że tam pompa się nie zapowietrzyła, także dobra, czekamy sobie, niech się leje. Woda zatankowana, nie bierzemy pełnego zbiornika, tyle nam w zupełności wystarczy, bo no, szkoda tych kilogramów wozić. Działam dalej. Proszę bardzo, lodóweczka też już schłodzona. Wstępny asortyment, jakieś tam serki, nie serki powkładane. No i co, lecimy dalej. Przyczepa zapakowana, auto prawie też, podpinamy lusterka i działamy. No dobra, podpięte, zapięte, przesuwam przyczepę, podpinam i lecimy. Szczyt lenistwa, nie chce się człowiekowi movera w tych krzakach tam zapinać. Ciężko nie jest. Szybko przyczepę się odwróci ręcznie.
No i co, bez movera też można. Podjeżdżam autem, zapinam i gitarka. No i dobra, podpięte, zapięte, można ruszać w drogę. Aha, jeszcze sprawdzić tylko światła i jedziemy. Załoga w komplecie, zatem jedziemy dalej. Mamy około 20 minut drogi, daleko nie ma, więc śmigamy. Gdzie dojedziemy, zobaczymy za chwilę. Dobra, dojeżdżamy na miejscówkę, tylko taki pierwszy minus, drewniany most, znak 2,5 tony, no my tak na styk jesteśmy 2,5 tony. No ale pan nam tutaj powie, że tutaj traktorami jeżdżą, nawet cięższymi przejeżdżają, także spoko. No ale no zobaczcie, rzeczka, miejscówka, kurde, czaderska. Jaki tu jest czad. Dobra, wyjdziemy, będziemy oglądać. Zaraz zobaczymy, gdzie tu w ogóle stanąć. Proszę bardzo, jaka miejscówka fajna. Przyczepa ustawiona tak lekko ze skosa. Rzeczka nieopodal, proszę bardzo. Tutaj mamy akurat takie fajne miejscówkę, taki, no nie wiem, tarasik, że tak powiem. No i tu wchodzimy i zobaczcie, mamy cały plac zabaw, tam zaraz rzekę. No, powiem wam, że miejscówka czaderska, więc można by nawet na dzikuska tu kiedyś sobie skoczyć. Pytanie, jak to wszystko wygląda. Już idę zobaczyć. No, powiem wam, że super. Zobaczcie, jakaś altanka taka do siedzenia, jakby ktoś chciał sobie posiedzieć. Siłownia, jakieś huśtawki, jedno boisko do nogi, do siatki. Proszę, tam jest druga altanka. Idzie kawałek dalej jeszcze zobaczyć rzekę, plaża. Także wiecie, dla dzieciaczków też jest, kurczę, elegancko. No, powiem wam, że tak jakby luksusowo. No i spoczko. Plaża. Mini plaża, ale plaża. Kolejne tam miejsce do grillowania z grillem, no powiem wam, że super. No i rzeczka sobie tutaj elegancko płynie. Dobra, nie ma co marudzić, rozkładamy sobie cały nasz asortyment i zaczynamy działania. Nasze obozowisko nabiera już kształtów, proszę bardzo. Stoliki rozłożone, krzesła rozłożone, tutaj tylko nam ktoś podjechał, <laughs> zaparkował. Proszę, tutaj sąsiad Łukasz rozkłada grilla. To jest Łukasz, tak, tutaj kolegę zarażamy karawaningiem, więc lajki, komentarze. Tak, jak najbardziej wszystko wskazane, żeby wiecie, no, na przyszły sezon już zorganizował sobie przyczepę. Grilla perfekcyjnie już ogarnia, także cóż no. Dobra, my się rozkładamy dalej. O, tutaj dzieci już widzę Armagedon, no trzeba się umyć, no to chodź, umyjemy się. No dobra, przerwa techniczna, <laughs> proszę bardzo. Maciuś w jakimś błotku. No trudno, zdarza się najlepszym. Dobra, zmywamy się i działamy dalej. Nie no, jak sąsiad tutaj profesjonalista grilla rozpali, no to nie ma, wiecie, kogo we wsi, nie?
Patrzcie, jaki ładny widok. Sąsiad Łukasz siedzi i obiera. No i to jest karawaning, nie? Trzeba działać wspólnie i w porozumieniu. Tam się wszyscy bawią, pieski chodzą, grill się smaży, Łukasz obiera na pieczonki, ziemniaki, bo jakby tutaj mogło zabraknąć pieczonek, no wyjazd bez pieczonek, no jak to żyć? Tradycji musi stać się zadość. Robimy w sumie takie pożegnanie, w sumie można powiedzieć, że sezonu, już ostatnie ciepłe dni nas czekają, więc działamy, zachęcamy do karawaningu dalej. <laughs> Zobaczcie, asortyment już jest taki. Kurczę, powiem wam, że w tej kuchni to mam doskonały punkt obserwacyjny, zobaczcie. Ja tutaj sobie wszystko kroję, proszę bardzo, przygotowane. Jedne tutaj, żeby was siatka nie zmyliła. Proszę bardzo, takie pyszności wymieszane elegancko. No i zobaczcie, tutaj sobie obserwuję, co tu się dzieje, no nie? Co tu może się dziać? No dobra, skoro wszystko pokrojone, przygotowane, najwyższy czas zabrać się za rozpalanie ogniska. Jak zwykle przywiózł drzewo do lasu, ale też tutaj mamy miejsce na palenisko. Nie jest tutaj daleko, bo zobaczcie. O, tutaj nasz sąsiad Łukasz sobie idzie pozbierać gałązki. Dziewczyny sobie siedzą w oddali, no nasza przyczepa stoi tam, obozowisko. No i dobra, bierzemy się za rozpalanie ognia, jakby nie patrzeć. Wstępnie takich małych patyczków żeśmy troszkę nazbierali, trochę trawy. Tu mam odłożone więcej, kora brzozy, no i próbujemy rozpalać krzesiwem. No, mokra jak cholera. No nie, no chciał zobaczyć, jak się rozpala krzesiwem i poszedł. No nie chce mi się iść po zapalniczkę, no. Udało się tutaj. Ognisko już płonie. Przygotowaliśmy sobie tutaj wszystkie rzeczy już do napychania gara. Także organizujemy, napychamy i do boju. A tu proszę, z kajaczkami ktoś tam śmiga, nie wiem czy widać, czy nie widać, ale jakiś spływ kajakowy. Dobra, działam. Kociołek zapakowany. No powiem Wam, że dzisiaj będzie na bogato. Będzie na śniadanie przy okazji. Czekam, jak troszeczkę ogień się zmniejszy. Ognisko płonie, gar już na ognisku, więc teraz taka godzinka, 40 do 2 godzin oczekiwania. No nie ma lekko. Chce się jeść dobrze, trzeba cierpliwie czekać. Bierzemy się dalej za biwakowanie, a to niech sobie tutaj zostaje. Nasz biwak trwa w najlepsze, a teraz korzystając z chwili przerwy w pracach tutaj obozowych, że tak powiem, chciałem się z Wami podzielić tymi rzeczami, o których mówiłem wcześniej. Pierwsze z tych rzeczy to jest zmiana przyczepy. Od dłuższego czasu myślę o tym, żeby sprzedać przyczepę, wymienić może sobie na lepszy model, może troszeczkę inną, świeższą, ale nim więcej o tym myślę i rozmawiam z różnymi ludźmi, znajomymi, mówią, a zostaw, bo wiesz co masz tak naprawdę. Ja też nie wiem, czy będę w stanie dołożyć dużo więcej gotówki, żeby kupić jakąś dużo nowszą tą przyczepę, czy też kolejną jakąś do remontu. No i mam takie zagwózdki, co zrobić. A co byście zrobili na moim miejscu? Zostawili tą, czy szli w jakąś nową i kolejną nową przygodę? Dajcie znać w komentarzach.
A druga rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć, no to zmiany, tak czy siak, czy w tej przyczepie, czy w innej. Myślę nad zamontowaniem solarów, tylko że takich przenośnych tak naprawdę, więc regulator tylko MPPT, no i solary przenośne takie wystawiane, ponieważ no chcę być raz, że taki mobilny z tym, a dwa, że w razie czego to zawsze mogę sobie to przełożyć, a w tajemnicy Wam powiem, że planuję też zakupienie tego banku energii, tej dużej stacji. Także też chciałbym po prostu być na tyle mobilny z tymi solarami, żeby też pasowały i były kompatybilne z tą stacją. Także to są moje rozterki. Przede wszystkim dajcie mi znać, co byście zrobili z tą przyczepą. Sprzedali, kupili nową. Nasze pieczonki już prawie że są gotowe. Mamy jeszcze przy okazji hamak, przypomniałem sobie o tym hamaku. Dwa drzewa, także rozwiesimy sobie jeszcze. I akurat dzieciaczki będą miały frajdę. No i gitarka, jakby nie patrzeć, proszę bardzo, hamak rozłożony. Dzieciaczki już Wam pokażę, tylko że z tyłu.
Amelka, tutaj w tą stronę bardziej.
I już. I proszę bardzo, rozwieszone elegancko. I nasze pieczonki. No i gitarka. Tak sobie spędzamy czas. My sobie tutaj piknikujemy, a tu proszę, jakie towarzystwo mamy, zobaczcie. <laughs> Krówki na spacer sobie poszły. Wypasły się. <laughs> Zobaczcie, jaki czadzior. Poszły, śmigają, bo drzewa się obcierają. No tego to jeszcze nie grali. No powiem wam, że miejscóweczka czaderska. Można powiedzieć, że stuprocentowo na łonie natury. Wiecie, w mieście tego nie mamy, także zupełnie coś nowego. Fajnie, dla dzieciaczków super atrakcja, bo no nie widać tego na co dzień. Teraz już coraz mniej takich rzeczy się spotyka, takich widoków. Także cóż, zawsze coś fajnego. 5 po szóstej, czyli równe 2 godzinki, jak pieczonki są już na ogniu, także najwyraźniej będą gotowe. Zdejmuję wszystko, zanoszę, no i będziemy konsumować, próbować. No dobra, a i dogaszam ognisko jeszcze. No i nadeszła ta wiekopomna chwila. Jak to wygląda wszystko? Pachnie wyśmienicie. A jak będzie wyglądało w środku? Tam, tararam. Proszę bardzo. Przecież tuż to będzie rozkosz. To łyżkę musimy wziąć. Siostro, łyżka. Dziękuję. No i kapucha, proszę bardzo. O, jak to pachnie.
Leżeć, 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 siad, leżeć.
Mięciutkie. No powiem wam, że rewelka. Dobra, nakładamy, wcinamy. Nasze miejsce już powoli przywracamy do stanu pierwotnego, czyli ogarniamy sobie wszystko, bo już jest godzina późna. Jutro trzeba wstać i iść do szkoły, także my sobie działamy. Ha, ha, ha. I się ze mnie śmieją.
Człowiek przyjechał na wieś i już po wiejsku mówi, no.
<laughs> Ogarniamy sobie wszystko powoli, no i co, zbieramy się do domu, no bo już późna godzina, także nie ma lekko. Dogram jeszcze później jakieś tam rzeczy, także widzimy się później. No i dzień dobry w nowym dniu. Wczoraj wróciliśmy już po zmroku, także nie miałem jak ustawić za bardzo przyczepy, więc zostawiłem ją w ten sposób.
Dzisiaj pozostaje mi ją tylko ustawić prawidłowo. No i cóż, mogę Wam tylko się pochwalić jeszcze jedną rzeczą, a mianowicie tym, że powoli przychodzą już mi części, o których Wam wspomniałem tutaj do projektu solarnego, także bądźcie czujni, bo niedługo nowe odcinki na kanale, takie bardziej techniczne. A cóż, w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się i hej!